Hej, cześć, witajcie, tu Powiednarski 08 na kanale Groszek w Betoniarce. I witam was w nowym sezonie, gdzie pucharki mi spadły o połowę. Tutaj jest pan Sebastian. Tak się prezentuje nasz klan jak na razie. No trochę dziwnych sytuacji. No, tutaj było smutno, bo balonów nie dawał. No ale dzisiaj miałem zamiar, tak jak przed ostatnim odcinku na kanale, wbić Challengera, ale jednak mi się odechciało i postanowiłem, że zrobimy sobie ten challenge Omega Knighta i Sparkiego. Po drodze będzie też muszkieterki i Pekka. No więc raczej mogę już zaczynać, więc start. Wybierany deck. Weźmy sobie Sparki, Mega Knight, tak jak było tam. Bez Pekki. Muszkieterkę weźmy. Guardsy. Strzałki. I raczej Electro Wizard. Ice Fire Spirity i weźmy jeszcze Tornado. Dobra. No to zaczynamy. Póki czas. O poziom niżej ma. Można spróbować. To było dziwne. Przepraszam, że się tak długo nie odzywałem, po prostu nie wiedziałem, co powiedzieć. Dobra. Hunter skontrowany. O. Do tego Electro Wizarda nie miałem co dorzucić po prostu. A tutaj na przykład mogę rzucić już Mega Knighta. Guardsy dorzućmy. O! Idealnie. Mega Knight im potankuje jeszcze przez chwilę. No i widzicie, Guardsy nie mają mało HP, a jednak są mocne. Tak oto praktycznie zdjąłem całą wieżę. No to jest już spora szansa, że wygrałem już to. Tutaj można Sparkiego dorzucić. Pyk.
Już mnie nic nie zaskoczy. Dwie bomby posłał ten Sparki. No i znowu się tak długo nie odzywałem. Co jest? Dobra, no to teraz poczekajmy na to, co zrobi. No chyba, że już on odpuścił sobie, bo wie, że i tak to przegra, więc... Tu, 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 tu. I idziemy. Nie, już wyszedł. Powiedział, że już nie ma co zrobić. No to wygranka raczej niezła. Tylko, że szkoda, że wyszedł. Dobra, i pierwszą nagrodę to jest 1000 golda. Nieźle, przyda się. Nie wiadomo na co, ale się przyda na pewno. No, upgrade'ka. Mega Knight jest doboostowany. Szkoda tylko, że i tak, i tak miałem go na 10. poziomie. Szkoda. O, tutaj jakiś gracz, który grał w sezonie, kiedy ja już chyba sobie odpuściłem z Clashem. No bo był taki czas, że odpuściłem sobie. To było już chyba jak wbiłem Challengera 1. W ogóle taka ciekawostka, wbiłem sobie Challengera 1 w okolicach moich urodzin. Więc trochę śmiesznie. Tak jakby mój był prezent na urodziny. O, ja już wiem nawet, co z tymi typami, którzy przeżyli, zrobić. Kurde. Nie wyszło coś. Ludzie. No ale jak ładnie skontrowany. Dorzućmy jeszcze tutaj taką kartkę. No i patrzcie, jak muszkieterka ładnie kontruje, ale niektórzy hejtują tą kartę. No i teraz, co tutaj zrobić? Przeciwnik ma przewagę eliksiru na 100%. W klanie japońskim, czyli ten Japończyk na stówę. No i o, jak niemiło.
Czyli teraz będzie też Lumberjack. Bez eliksiru będę, co będzie ryzykowne. Uuu, ale to było ładne. Ale to było śliczne. To był jeden z moich najlepszych momentów. To chyba ten moment, w którym youtuberzy żebrają lajki i suby. Ale ja tego nie zrobię. No Jezu, ciągle mi się wydaje, że mało się odzywam. No i w sumie to raczej prawda, mało się odzywam. Dobra. Puszczam jeszcze jakiś super ultra combo atak. Szybko. Odciąganka. No ta walka jest bardzo wyrównana i nie wiem, co dalej zrobić. Dobra, to puszczę tam ten, muszkieterkę, żeby coś tam podziałała. Ale nic nie podziała. O panie, panie. Co to ma być? To jest jakieś cheatowanie. Walka przegrana. Pierwszy luz. Przydałoby się trochę ten deck przerobić na jakiś inny. O, Play Spells mi się zrobiło. No to odbieramy. Cage. No nawet. Przeróbmy nieco ten deck. Bo tak, to tak średnio. Eltrons w zamian za tornado. Dobra, to jeszcze raz. Powinno być lepiej. Karty nawet niezłe na start. Puszczamy Fire Spirity, on Ice Spirita, czyli pewnie Logbite'em gra. Nie. Ice Cage'em? Nie jakimś losowym deckiem, pierwszy lepszy pewnie. No i teraz trzeba to szybko zrobić, jak postawię jakąś kartę. Bo w sumie. Cyk. Ech.
No to lecimy. Mega Knight za Kinga. Idzie, idzie. I dorzucamy muszkieterkę, a do tego jeszcze Beltronso. A ja. Fuck, jak on mnie kontruje. Chyba jednak lepiej jest grać z samym sobą. Puśćmy takiego małego Sparkiego za Kinga. Może mieć teraz... Nie. Tesla, ale Tesla zresetuje mi go, czy nie? Bo nie wiem. Sięga gdzieś mniej więcej dotąd. Nie. Nie mogę pokazać niestety, a smutno. O, jak ładnie. Pa, jak ten Quartz go bije. Chyba sobie podeślę ten film, że tutaj wziął jakąś muzyczkę. Dobra, takim combo atakiem nikt cię nie obroni. No, Tesla nie resetuje. Od początku to wiedziałem. Mecz jest bardzo wyrównany. Można rzec, że 1 do 1 jest ten mecz. Godny trafił na godnego. Tutaj muszkieterkę rzućmy. No. I widzicie, jakim ja mądry jestem. Mądry, bo uczony. Na chwilę ten Mega Knight jeszcze potankuje tutaj. Pa, jak to obiło go. Najszybki Electro Wizard. Pa, pa, pa! I dwie bomby. No musimy jak najdłużej odciągnąć ich od tego miejsca.
O nie, muszę posłać w niego jakieś karty. Została jeszcze minuta. To zróbmy tak, niech ta muszkieterka wykańczy już. Dobra, i szybki, i cyk. Ne, Tesla się schowała. Dobra. Chyba dam sobie radę. Chyba, czyli nie. Szybki Eltronso. Drugi Mega Knight. Dobra, teraz się już nie obroni, już to jest wygranka. Mówiłem. Nawet nie zauważyłem, jak ten Mega Knight tam skacze i to obija. To trochę mnie niepokoi. No i pierwsza karta zdobyta. 3 muszkieterki. Kiedyś się nią grało. Ale teraz już nie. Tutaj ten. Moje karty, jakby ktoś się zastanawiał. 99 na 99. Szybko raczej nowej karty nie dodadzą. W klanie zmieniło się tylko tyle, że ja i pan Sebastian spadliśmy o arenę niżej. W sumie tylko to. On ma wszystko na 10, oprócz tego. A w sumie mógłbym się trade'nąć z nim. Kto wie, może się zgodzi. Ja sobie zażyczę coś takiego, co on na pewno mi da. To on na pewno mi może dać. Zaraz, ja mam 10 goblin baryli? 5. Abym mu oddał. Film powoli zbliża się ku końcowi, więc pogadajmy. O kanale. Na kanale nic się specjalnego nie dzieje. I ten. Tutaj zwykle youtuberzy proszą o lajki i suby, ale ja tego nie zrobię. Tak samo jak nikt inny, więc nie wiem. Jeśli nie chcecie, nie wbijajcie na kanał, no chyba, że chcecie, to wbijcie, ja nie wiem, nie wiem co i jak, nie. No to chyba następny film będzie z Sebą, albo Seba sam będzie nagrywał. Ja byłem na tym odcinku. Żegnam się z wami, cześć i... O, cześć i papa.